Ponad 1 150 000 szczepień w Polsce. W przeliczeniu na liczbę mieszkańców to więcej niż w każdym innym dużym kraju Unii Europejskiej. Więcej o szczepieniach i szczepionkach przeciw koronawirusowi już za chwilę. Jest 19:30, Michał Adamczyk, witam Państwa i zapraszam na wiadomości. Kolejna dostawa szczepionek przeciw COVID-19.
Te dostawy pozwolą nam na to, żeby kontynuować program szczepień, nie zmieniając harmonogramu dla seniorów.
Protesty w Rosji. Zatrzymano żonę Aleksieja Nawalnego.
Postanowiłam wyjść na ulicę. Wiedziałam, że albo wyjdę teraz, albo będę się bała całe życie.
Chcę, żeby moja córka żyła w wolnym kraju.
Nie ma obłudy. Nareszcie ta nasza telewizja polska jest polska.
Jest dużo fajnej rozrywki, interesujące seriale i no na pewno bardziej rzetelne informacje.
Technologiczna rewolucja, rozwój, bogata oferta programowa i rosnąca oglądalność. Tak zmieniała się TVP przez ostatnie 5 lat.
Górą ty, górą ja.
A zaczynamy od kolejnego konkursu Pucharu Świata w skokach narciarskich, bo znów mamy dobre wiadomości. Willingen nadal szczęśliwe dla biało-czerwonych. Po wczorajszym trzecim miejscu Kamila Stocha dziś na drugi stopień podium wskoczył Piotr Żyła, a tuż za czołową trójką uplasował się Klemens Murańka, dla którego to najlepszy wynik w karierze. Mateusz Nowak.
Drugi konkurs w Willingen i drugie podium naszego skoczka.
Złapał trochę noszenia, ładny skok Piotra Żyły. Brawo!
Brawo, bo dla Piotrka to już piąte podium w tym sezonie.
Skok był fajny i tam ciąga mi brakło trochę na dole, bo tam nie było nic, o tam tak mnie ssało tam na dole, ale oddało mi, o tak mi oddało.
Żyła nie był jedynym polskim bohaterem w Willingen.
I dobrze, i jest punktka.
I jest czwarte miejsce Klemensa Murańki, który bardzo długo prowadził. 26-latek tak wysoko w zawodach Pucharu Świata jeszcze nie był.
Miałem sygnały, że mam się zbierać na dół, że się raczej uda na podium, a tu jednak no mało brakło, ale jestem bardzo zadowolony.
Dziś w Willingen karty rozdawał wiatr.
Boczne podmuchy wiatru i to tak wygląda, jakby nad samą bulą.
Najpierw odwołano kwalifikacje, później w loteryjnych warunkach udało się rozegrać jedną serię konkursową.
Walczył do końca odległość, to był dobry skok.
W pierwszej dziesiątce oprócz Żyły i Murańki dziesiąty Dawid Kubacki. Wygrał tak jak wczoraj Halvor Egner Granerud.
Leci daleko!
Granerud w tej chwili wydaje się tak wyostrzony, ale każda passa kiedyś się kończy. Przypomnijmy sobie Graneruda w pierwszej części sezonu. Wydawało się, że on zmiecie wszystkich podczas turnieju czterech skoczni, a jednak turniej czterech skoczni przegrał.
Cały turniej w Willingen padł łupem Norwega, ale najdalej na Mühlenkopf w szance latali biało-czerwoni. Andrzej Stękała 150 metrów na treningu poprawił o 2 metry w kwalifikacjach.
A jeszcze dalej 153 skoczył Klemens Murańka. To o 1,5 metra dalej niż 20 lat temu Adam Małysz. Ten lot pamięta każdy kibic skoków narciarskich w Polsce.
To był skok w XXI wiek. Wtedy była inna technologia, inne kombinezony, inne narty, inna technika skoku. Także wtedy uzyskanie takiej odległości było naprawdę wielkim wyczynem.
Na kolejne piękne przeżycia związane ze skokami narciarskimi liczymy za tydzień podczas zawodów w Klingenthal. Mateusz Nowak, Wiadomości.